Cześć, hej, siemanko, witam was wszystkich na moim kanale, ja nazywam się Oli, witam was w kolejnym już odcinku z naszej pięknej serii o dinozaurach. No i pod dzisiejszą lupę weźmiemy sobie Argentavisa, o tak, tak, tego tutaj ziomeczka pięknego, najpiękniejszego. Jest to, powiedziałbym, następca pterka, yy, jest to taki ptaszek, możecie go spotkać, ale nie podchodźcie, bo może was zaatakować i narobić pewnych szkód. Jest to drapieżnik, jest też terytorialny, więc wam może tam nastukać, że tak powiem. Dinka tego tutaj możecie oswoić, możecie na nim jeździć, no i możecie go też rozmnażać. Rozwala struktury takie jak szkło, drewno, no i tecz. Do tego, no, jest naprawdę całkiem niezły, muszę przyznać, ponieważ chyba jeżeli chodzi o użytkowność, czyli to, jaki jest po uswojeniu, jest to chyba najlepszy dinek w Arku, którego ja najczęściej używam, więc wysłuchajcie tego poradnika do końca, jeżeli nie wiecie w ogóle, co to za stworzenie. Pojawia się na wszystkich mapach, oprócz aberracji. Siodło jest na sześćdziesiąty drugi poziom, no i ma, upuszcza też taki talon, chyba jego pazur, jak dobrze mi się wydaje, który, który musicie użyć do pewnych bossów, ale nie wiem, ja tam zbieram pod koniec wszystkie rzeczy, więc nie musicie raczej tego tam gdzieś stakować, jak nie, jak nie chcecie. No i jak to teraz wygląda? Argentavisy spotkacie gdzieś tam w górach, głównie przy jakichś właśnie takich metalowych zbiorisko, zbiorowiskach i tak dalej. Będzie to pewne środowisko innych niebezpieczeństw, czyli po prostu inne dinki tam będą latać albo po prostu biegać, także musicie na to uważać. Ja bym wam polecał zrobić sobie takiego trapa z bram, bo koszyczki tutaj no, średnio zadziałają. Macie też tam gdzieś spersonalizowane pułapki, jak chcecie, link w opisie wam gdzieś może zostawię. No więc tak, łapiecie sobie takiego Argentavisa w pułapkę najlepiej, na niższym levelu. On jest w pułapce, wtedy do niego strzelacie, ogłuszacie go normalnie, wszystko ten. No i co? Potem już macie oswojonego Argentavisa, jeżeli oswoicie go sobie tam najlepiej praumitem by było, żeby nie było tym lepszym. No i robicie sobie siodło. Jeżeli macie siodło, to macie dinka latającego, który ma super idealną wagę, który jest całkiem spoko, bo naprawdę nie jest przypałowy, jeżeli chodzi o życie i o melee damage. Wiadomo, nie jest najlepszym dinkiem i nie jest dinkiem za bardzo do walki. Jeżeli go zbreedujecie, no to wtedy naprawdę może to być dinek do walki, do wszystkiego. Ale waga, plus to, że po prostu może latać, ta abilitka, do tego to, że jeszcze może podnosić dinozaury, te trzy rzeczy tworzą z niego naprawdę potwornie użytecznego dinozaura w arku. Pierwszy lepszy przykład. Macie ankylozaura, musicie biegać do skałek, tak? Wydaje się to dość głupie, potem zbieracie ten metal i tak dalej. A Argentavisem podnosicie sobie takiego ankylozaura, lecicie sobie gdzieś tam do góry i ankylozaur za was zbiera. To samo się tyczy Doedicursusa. No i przez to, że Argentavis ma dużo wagi, możecie tego metalu nazbierać sobie dużo i potem wrócić z tym ankylo do bazy. O, o kurde, ja pierdzielę. To był chyba najgłupszy w ogóle, najgłupsze posunięcie w arku, jakie zrobiłem dotychczas. Nieważne. E, możecie sobie takiego dinka naprawdę idealnie wykorzystać, jeżeli chcecie coś przenosić, jakieś dinki i potem macie więcej surowców, także powiedziałbym razy dwa. Ja na przykład na swoim save'ie mam tysiąc czterysta wagi na jednym Argentavisie. Wiadomo, że potem możecie używać Quetzale i tak dalej i jest to niby lepsze, ale te Argentavisy w middle game'ie i nawet ja je używam w late game'ie, No coś pięknego, naprawdę. No moje ulubione dinki, jak chodzi o użyteczność, najczęściej się na nich lata. Jedyny ich minus, są dość wolne i to naprawdę czasami może wam przysporzyć problemów, ale o ile sobie je zbreedujecie, co warto w sumie robić, dajecie tam imprinta, macie dzidziusia, którego jest tam lekko wymutowany, no i to wtedy, jeżeli dacie sobie tro-, trochę w speeda, no to to jest bestia. Wyobraźcie sobie bestię, która ma wystarczająco staminy, żeby polecieć daleko, ma wciul wagi, może podnosi dinozaury, jest ok z healthem i naprawdę dobrze z melee damage'em, no i do tego jest jeszcze szybka. No to jest po prostu dinek idealny, ale no troszeczkę pracy wyłożycie. Jeżeli nie, no to taki Argentavis, który po prostu mm, wolniejszy jest, też sobie gdzieś tam, też go możecie po prostu używać w dobry sposób, tak? Y, Samo to, ile wagi ma, to już wystarcza. W czym jest lepszy od Terka? No właśnie w tej wadze i w staminie. Nie macie tego problemu, że ciągle musicie stawać, stawać, stawać. Mówię tutaj bardziej o dużych levelach, ponieważ no te małe zależy jak jest, nie? Ja bym raczej oswajał takiego na sto pięćdziesiątym, żeby już nie było. No i co ja wam mogę powiedzieć o tych Argentavisach? Pozdro dla nich. sześćdziesiąty drugi level na siodło może być trochę risky dla was i troszeczkę może zająć, ale naprawdę, no musicie po prostu takiego mieć. I to nawet nie jednego, dwa, trzy. Jeżeli im więcej ich macie, tym więcej wagi w całej bazie możecie mieć. Jeżeli będziecie budować, będziecie pierdzielić ze strukturami, czy weźmiecie sobie Argenta do budowania. Argenty są naprawdę tak uniwersalnymi, tak dobrymi dinkami, że póki co na naszej liście są najlepsze z wszystkich omawianych dinków i naprawdę wam im polecam. Jeżeli chodzi o jakieś historie, mm, myślę, że jedną taką historią jest to, że kiedyś zbagował mi się Argent w szafie i nie mogłem go stamtąd wyciągnąć. Nie mogłem na nim jeździć i wtedy, pamiętam, to jedyne co pomogło, to kiedy Teryzinozaur napadł na moją bazę, bo miałem taką ochronę, jaką miałem. Pamiętam, że ten wtedy Teryzinozaur chyba go zaatakował i po prostu wyleciał z tej szafy, gdzie był zbagowany, a jak wiecie, digi w Arku lubią się bagować i to nie rzadko. I wtedy na szczęście wyleciał z tej szafy, a pamiętam, jak na tym ubolewałem, bo chciałem sobie rozbudować tą bazę, ale budowanie bazy normalnie no nie jest takie super, czyż nie? No jest naprawdę ciężko, bo tu musicie nosić, tu już nie macie wagi i tak dalej, a ten Argent był całkiem spoko Argentem. I wtedy pamiętam, że tak dziękowałem temu Teryzinozaurowi, że masakra. Jeżeli wy macie jakieś historie z Argentavisami lub chcielibyście coś dodać na, na ich temat, możecie to teraz właśnie dopowiedzieć i napisać w komentarzu, zostawić łapkę, suba, jeżeli chcecie więcej mm, poradników lub po prostu y, filmów o dinozaurach danych, to możecie też zostawić łapkę, suba, dać znać w komentarzu. Ja wam wszystkim dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że było dobrze. Jak coś, to dodajcie coś w komentarzu. Trzymajcie się, siemano, yeah.